Słuchaj, Kitty, zdecydowałam. Jadę tam. Wyjeżdżam z miasta z przyjaciółmi. Diana, poważnie? A co ze Smilem? Co mu powiesz? Tak, Smile to problem, ale to nie moja wina, że nikt go tam nie zaprosił. Oni go nie znają. Diana, to może lepiej nie idź. Ty i Smile macie teraz dobre relacje. Chcesz to zepsuć? Kitty, kto ci powiedział, że chce zepsuć mój związek ze Smilem? Musimy się upewnić, że nie będzie chodził do szkoły przez tydzień i niczego się nie dowie. A, rozumiem, chcesz, żeby Smilek nie chodził do szkoły przez tydzień, żebyś mogła wyjechać z miasta na imprezę. Dokładnie, Kitty. Musimy trzymać Smila poza szkołą przez tydzień, a ty mi w tym pomożesz. Mam nadzieję, że ta impreza będzie fajna. Diana, nie wierzę, że wyjedziesz z miasta na imprezę bez Smila. Powiedz mi, że żartujesz. Nie, Kitty, życie nastolatków to czas, kiedy można zaszaleć i mieć co wspominać. Dobra, chodźmy się przygotować, bo znowu spóźnimy się do szkoły. Diana, chcesz mieć kłopoty. Kitty, tak bardzo cię kocham. Jak to dobrze mieć najlepszą przyjaciółkę. Tak, szczególnie gdy ta przyjaciółka zawsze cię broni. Stop, to szczoteczka do zębów Smila, co tu robi? O, biedny zapomniał szczoteczki do zębów. Mua, kocham cię, Smile.
Kokoszonek plus. Daj mi długopis, kokoszonku, ja też się zapiszę. Patryk. No i co, napisałeś? Patryk plus, tak, wszystko napisałem. Teraz zostaniemy bokserami. No dobra, Patryk, teraz będziemy bokserami, a nasze dziewczyny do nas wrócą, zobaczysz.
Dima, powinieneś chodzić na boks.
Jestem futbolistą.
Dima, no dalej, idź na boks. Idź i zapisz swoje imię. Kev, co tak stoisz? Ty też się zapisz.
Karina, nie mogę, nie pasuję do żadnej kategorii wagowej, mogę zrobić komuś krzywdę.
Tym bardziej idź i się zapisz, no dawaj.
Daj mi długopis, też się będę boksować.
No jasne, Kev, powodzenia.
Tobie też, Dima.
Kokoszonek, oni też się zapisali. Żadna konkurencja.
Co to za spotkanie? Zróbcie miejsce dla szczurów. Nie słyszeliście z drogi! Nie krzyczcie, szczury, inaczej nasi chłopcy bokserzy zamkną wam usta. Co?
Co? Bokserzy?
Bokserzy? Trwa rekrutacja chłopaków na boks? Laila, musimy się tam zapisać.
Ej!
Laila, daj długopis. Oh my god, czy te dziewczyny chcą się boksować? To nie jest dziewczęcy sport.
Zgadzam się, Sałata.
Połóż długopis na moim biurku i wyobraź sobie, co będzie, jak nas ze sobą sparują.
Kev, to zrobisz z nich kotlety.
Chodź.
Idź, idź, Kev, im jesteś większy, tym szybciej upadasz. Laila, wyobrażam sobie, że będą się nas bać jeszcze bardziej w tej szkole. Już sobie wyobrażam, jak wypracuję swój cios. Tak, Jana, to proste. Pomszczę cię za ten cios. No, czekam na odpowiedź. Uważaj na to, co mówisz. Czemu o mnie plotkujesz?
Ja o tobie nie plotkuję. Serio? To dlaczego cała szkoła mówi o Blondie całującej Patryka? Ja, cheerleaderkę żaba, z przegrywem Patrykiem, to się nie łączy. Przecież to nie plotki, ale prawda, Blondie. Nie no, nie wkurzaj mnie, to nieprawda, nieprawda. Mam nadzieję, że nie rozpowiadasz o mnie i Kokoszonku. Czemu mam mówić? Kokoszonek sam opowiada, że pocałował cheerleaderkę żaby. A tak przy okazji Patryk też to rozpowiada. Co? Komu oni o tym mówili? Wszystkim mówili. I mówili, że cheerleaderki żaby okropnie się całowały. Co? Czyli my źle się całujemy? Już po nich nie żyją. Co za paskudy, to koniec.
Hej wam dziewczyny. Nie rozumiem, co tu robią żaby? Mary, co jest?
Koszykarze, wyjdźcie stąd. Chłopaki, cześć, dobrze, że jesteście. Żaby tu przyszły, że opowiadam o nich jakieś plotki, a ja nic takiego nie zrobiłam.
A, mówisz o tym, że żaby się źle całują? Cała szkoła o tym mówi. No, żaby, wyjdźcie stąd. Przy okazji, Mary, gdzie jest Diana i Kitty?
My źle się całujemy? Możemy pokazać.
Nie, nie.
Wasza strata, oszalelibyście.
Dobra, idźcie już stąd.
Uff, ale mnie złapały. Chłopaki, zobaczcie, jak na mnie najeżdżały.
No dobra, już wyszły. A gdzie jest Diana i Kitty?
Jeszcze nie przyjechały, jak zwykle się spóźniają i czekam, aż zaczną trening.
Dobra, Mary, jak przyjdą, to powiedz im, żeby przyszły na siłownię. Chłopaki, idźcie, ja mam tu do pogadania. Dobra, tylko się nie spóźnij.
Max, powiedz, że nie jestem plotkarą.
Nie, nie plotkarą, jesteś moją dobrą dziewczynką.
Bo one na mnie tak najeżdżały.
Wszystko dobrze, już ich nie ma.
A niech to Kitty, nauczyciel Mike znowu będzie zły. Wow, rekrutacja na zajęcia bokserskie. Ciekawe, kto się zapisał. Kokoszonek, Patryk. Tak, tak, najsilniejsi z naszej szkoły. Dima, Kev. Ha, Laila i Jana. Wiesz, Kitty, jak Laila i Jana tam idą, to my też pójdziemy. Jana, nie umiemy się boksować, potrafimy tylko machać maskarą do rzęs. To nic, Kitty, nauczymy się machać rękawicą bokserską. Chodźmy na boks. Diana, chodźmy na lekcję, bo zaraz wstawią nam jedynki. A niech to dzisiaj jest wspólna lekcja z 11 klasą. Diana, stop, co masz przeciwko 11 klasie? Kitty, wiesz, że niektórzy ludzie z 11 klasy mnie wkurzają.
Dzisiaj porozmawiamy o tym, czego potrzeba nastolatkom.
Uczyć się, nauczycielu Mike, i jeszcze raz się uczyć. Dobrze się bawić.
A ja, proszę pana, chciałbym odzyskać moją dziewczynę. Ja też bym chciał. Dobra, Laila ma rację. Czy ktoś jeszcze ma coś do dodania?
Nauczycielu Mike, dzień dobry, przepraszamy za spóźnienie. Kitty, przesuń głowę. Niby czemu? Żeby nauczyciel Mike mnie dobrze widział.
Nie dawajcie się rozproszyć spóźnialskim. Diana, daj zeszyt. Czego potrzeba nastolatkom we współczesnych czasach?
Nauczycielu Mike, sportu.
Tak, nie tylko jesteśmy futbolistami, ale prawie bokserami. Kokoszonek, słyszałeś, jak się przechwalają? No jasne, zobaczą, którzy bokserzy wygrają. No dobra, sport jest dobry. Czego jeszcze potrzeba nastolatkom?
Nauczycielu Mike, nastolatki chcą się dobrze bawić, żeby było co wspominać i opowiadać dzieciom.
Diana, a może skończysz myśleć tylko o zabawie i zaczniesz o nauce?
Ona tego nie rozumie, nauczycielu Mike. Laila, przestań. Jeżeli nie jesteś zapraszana na imprezy, to bardzo ci współczuję. Będziesz opowiadać swoim dzieciom, jak odrabiałaś prace domowe. Laila, zagięła cię, odpowiedz jej coś. Tak, Diana, ty opowiesz swoim wnukom, jak poszłaś na imprezę, z której nic nie pamiętasz. Diana, jak ty znosisz bycie z nią w tej samej klasie? Nauczycielu Mike, mógłbyś wyrzucić Lailę za drzwi?
Halo, czy oprócz imprezowania i całowania jesteście czymś zainteresowani?
Tak, nauczycielu Mike. Mnie interesuje, jak Patryk pocałował Blondie.
Kokoszonek, skąd ona to wie? Nie wiem, Patryk.
A Kokoszonek pocałował Żenię z żab, prawda, Żenia? To wszystko plotki.
No dobra, uspokójcie się. Skoro tak chcecie, to będzie zmiana tematu lekcji. Będziemy rozwiązywać równania.
Halo, cześć, to ja, Browiasty. Pamiętasz, jak rozmawialiśmy w internecie? Jestem podpisany kotek, a ty mur. To co, może wyjdziemy na randkę?
Browasty, poprosimy kakao, szybko!
Browasty, poprosimy kakao, szybko.
Dobra, oddzwonię, ale randka to naprawdę dobry pomysł. Jestem ekstra. Czemu nie jesteście w klasie?
Opuściłyśmy lekcję. Możemy, to lekcja dla głupich.
Dziewczyny, dyrektor zabronił robić kakao wagarowiczom. Idźcie na lekcję.
Nie rozumiem, on nam odmówił. I co, browasty, naskarżysz na nas?
Wyjdźcie stąd, albo zadzwonię do dyrektora i powiem mu, że opuszczacie lekcję.
Browasty, jesteś niegrzeczny. Dobrze, browasty, poskarżę się Dimie, będziesz sobie z nim radził.
Łe, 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 nie boję się twojego Dimy. Halo, mur? To ja, znowu browiasty.
Czy to normalne? Diana nawet nie przyszła na siłownię. Smajlik, zrozum, ona ma lekcję. Kitty też nie przyszła, mogły przyjść przed zajęciami. Wiecie co, chłopaki, ostatnio jest coś nie tak z nią. Pogadam z nią na przerwie. O, moje kochanie włożyło mi babeczki do szafki. Dba o mnie. Nie, to nie Diana. Kto mi włożył zgniłe babeczki do szafki? Aha, Smajlik, ktoś cię chyba nie kocha. Chłopaki, pomyślmy. Z kim się dzisiaj pokłóciliśmy? Na kogo dzisiaj wpadliśmy?
Na żaby!
Na żaby! Gdzie jest szafka Blondie? Byłoby śmiesznie, gdyby to nie była wina Blondie. Tylko na przykład Żenia. No i co, razem sobie będą we dwójkę je jadły.
Mam ci tyle do opowiedzenia. Dobra, Mary, mam ważną sprawę. Ona przesadza. Dziewczyny, żaby rzuciły się dziś na mnie. Nie martw się, poradzimy sobie z tym. Diana, przemyśl to. Kitty, nie rozumiesz, naprawdę chcę tam iść. Mary, zostałam zaproszona na imprezę poza miastem.
Super, idziemy na imprezę.
Dziewczyny, Bardzo bym chciała, żebyście poszły ze mną, ale tylko ja zostałam zaproszona. To mój przyjaciel z dzieciństwa. O, fajnie, a idziesz ze Smilem? No, chciałabym iść ze Smilem. Nie, ona idzie bez Smila i chcę go trzymać poza szkołą przez tydzień, żeby mogła iść na imprezę. Wtedy się nie dowie. A, to bardzo fajne, ale dzisiaj żaby rzuciły się na mnie, mówiąc, że rozpowiadam plotki, a ja tego nie zrobiłam.
Hej, kochanie, czemu nie przyszłaś na siłownię? Hej, dziewczyny.
O, Smile, cześć! A ja miałam cię szukać, bo mam dla ciebie fajne wiadomości. Naprawdę fajne. Tak, niesamowite wiadomości.
Serio? No to opowiadaj. Kitty, czemu się spóźniasz? Kiedy przestaniesz się spóźniać?
Smile, zobacz co mam.
To to, co myślę? List miłosny?
Nie, Smile, to bilet na Malediwy. Pamiętam, że kiedyś mówiłeś, że marzyłeś, żeby tam jechać. To twoja szansa.
Diana, skąd to masz?
Od moich rodziców.
Lepiej by było, jakbym ja z tobą poleciał.
Timur, lepiej nie.
Kochanie, jesteś najlepsza, całe życie o tym marzyłem.
Gratulacje, jutro wyjeżdżasz. Pakuj walizkę.
Ale jak to wyjeżdżam?
No zrozum, Smile. Smile, moi rodzice nie mogą tego podarować tobie i Dianie, dlatego jedzie tylko jedna osoba. I ja chcę spełnić twoje marzenie.
Mówisz serio, Diana? Chcesz, żebym sam leciał? Nie, nigdzie się nie wybieram.
Kitty. No Diana, mówiłam ci, że to się nie uda. Smajlik, przemyśl to, to Malediwy.
Powiedziałem ci, Diana, nigdzie bez ciebie nie jadę.
Dobra, Diana, chodźmy. Mamy trening.
Kitty, tylko nie znikaj, ostatnio mało się widzimy.
Dobra, Timur, do zobaczenia. A niech to dziewczyny nie udało się.
A gdzie Diana? Poszły do szatni przebrać się na trening. Chłopaki, chodźmy do kawiarni. Dobra, chodźmy, napijemy się latę. Widzieliście, chłopaki? Chciał mnie wysłać samego na Malediwy. No co, fajnie, sam bym poleciał. Dziewczyny, ale to wy nas rzuciłyście, my się chcieliśmy zemścić.
Tak, zostawiłyśmy was, ale nie całowałyśmy się z koszykarzami. A mogłyśmy, Patryk. A jak ty mi wytłumaczysz pocałunek z Blondie z żab, co?
Gigi, jestem bokserem, może będziemy się umawiać na nowo.
Jacy oni są zabawni. Wszyscy są zabawni oprócz nas, Laila. Dobra, Jana, idziemy. Myślałam, że tutaj będzie fajniej. Wiesz co, Kokoszonek, ja wciąż o tobie myślę.
Julie, ja też. Będę bokserem. Będziemy się na nowo spotykać.
Nie wiem, Kokoszonek, zastanowię się, mój mały bokserku.
Będę czekać, Julie. No to jak, zgadzasz się?
Tak, Patryk, kocham cię, ty głuptasie. Dziewczyny, jestem w szoku. Nie dał się podejść. Nawet wycieczką na Malediwy. Po prostu nie chcę okłamywać Smajla. Ale on nie pozwoli mi iść na imprezę, a ja chcę tam iść. Przyjaciel z dzieciństwa. Może już go więcej nie zobaczę, bo leci do innego kraju. Na zawsze. Mary, czemu milczysz? Powiedz coś. Wiesz, Diana, po prostu nie idź na tą imprezę. No co, Mary, co, Mary? Jak Smajlik ma nie być w szkole przez cały tydzień. Dziewczyny, chyba mam inny pomysł.
Tego na pewno mi nie odmówi. Jana, nie chcę tam iść. Po prostu zdobądź korektor. I to taki w najchłodniejszym odcieniu. Laila, jesteś pewna, że po mojej pięści łatwo zakryć siniaki korektorem? Dam sobie radę, leć! Laila, one o czymś rozmawiają. Powiem, że zamówiłam sukienkę i on musi mi ją odebrać. A podróż tam i z powrotem zajmie mu cały tydzień. Diana, chyba igrasz z ogniem. Ja już to mówiłam, ona tego nie rozumie. Leila, idziemy powiedzieć Smile'owi? A korektor? Olej korektor. Pomyśl, jak Smajlik oszaleje, gdy dowie się, co planuje Diana. Chodźmy. Dziewczyny, wszystko się ułoży. Teraz mamy trening. Chodźmy. Idziemy. To co, dziewczyny, trenujemy? Diana, a może zrobimy sobie dzień wolny? Tak, szybki trening, żeby to szybko skończyć. A potem pójdziemy do Smajla, żeby zabrać go ze szkoły. Dziewczyny, zaczynamy.
W, I, G, R, A, N, A, wygrana! Króliczki są najlepsze!
W, I, G, R, A, N, A, wygrana! Kev, jesteś teraz wielkim bokserem. Karina, Dima jest fajniejszy. Czy ktoś widział koszykarzy? Gdzie są koszykarze?
W kawiarni.
W kawiarni. Dziewczyny, teraz idziemy na dół, znajdujemy Smajla i mówimy: Smajlik, musisz pojechać do innego miasta, odebrać moją sukienkę. A ja powiem, kiedy zobaczysz Dianę w tej sukience, po prostu oszalejesz. Dziewczyny, on się na to nie nabierze. Kitty, nie rujnuj moich planów. Idziemy, dziewczyny.
Jak dziewczyny, ćwiczyłyście? Jak tam trening, Diana?
Diana?
Cześć. W porządku. Trening jak trening, nic nowego. Smile, mam do ciebie małą prośbę. Zrobisz to? Kochasz mnie?
No kocham, o co biega?
Zamówiłam sobie sukienkę. Bardzo elegancką, z bardzo dużą zniżką. Ale trzeba ją odebrać osobiście, w innym mieście.
Mary, wydaje mi się, czy Diana próbuje się pozbyć Smajlika ze szkoły.
Wydaje ci się.
No jasne, kochanie, już lecę.
Poważnie? Dziękuję, Smile, ale podróż tam i z powrotem zajmie cały tydzień.
Diana, nie ma problemu, to tylko tydzień. A ty co będziesz robić?
Smajlik, jak to co będę robić? Uczyć się i trenować. Uczyć się i trenować. I będę na ciebie czekać. Oh my god.
Kitty, myślisz, że on pojedzie?
Nie wiem. Dobrze, Smile, wyślę pieniądze na twoją kartę i napiszę ci adres. Jutro rano wyjedziesz.
Świetny plan, wyjeżdżam na tydzień, żeby odebrać twoją sukienkę.
No tak, Smajlik, właśnie tak.
A kiedy ja wyjadę na tydzień, ty wyjedziesz na tydzień spotkać się ze swoim przyjacielem z dzieciństwa. Tak się chcesz mnie pozbyć ze szkoły? Malediwy, sukienka? Tylko po to, żeby się dobrze bawić, tak?
Smajlik, przepraszam, nie chciałam, żebyś się dowiedział.
Jesteś na mnie obrażony?
Obraziłem się na ciebie i Kitty. Jej rodzice kupili bilet, żeby się mnie pozbyć ze szkoły.
Dobra, Smile, rozumiem. Nie idę na imprezę.
Jasne, że nie idziesz. Chłopaki, a wy co robicie? Chodźcie. No dobra, Mary, lecę.
Papa.
Pa, Kitty.
Papa, i co, Diana? Nic z twojego planu. Ech, dziewczyny, a skąd on to wiedział?
Musimy się dowiedzieć.
Jestem w szoku. Kochani, zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał i czekajcie na nowe fajne odcinki. Papa, a ja idę prosić Smajla o przebaczenie.
Chodźmy, Diana.
No i jak Smajlik wyjedzie na tydzień z miasta, to ty wyjedziesz na tydzień z miasta. I co, będzie impreza? Diana, nigdzie na tobie nie jadę, na żadne Malediwy nie jadę. No. Kitty, ale czemu przestajesz się spóźniać?
Jeszcze nie przyjechały. Czekam na nie, jak zawsze. No nie.